Witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Żniwek, a to jest kolejny już chyba niestety przedostatni odcinek y, naszego Let's Playa z Mirror's Edge. Y, dzisiaj jest rozdział ósmy, y, czyli Kate. Mm, ja to niestety fabułę pomijałem. Y, no i jest to, jest to siostra y, Faith, czyli naszej głównej bohaterki. Um, jeśli ktoś, ktoś oglądał ostatni odcinek... A, czekajcie. C C C, taka marka jest, nie? Butów. Jest taki sklep niedaleko mnie nawet. C C C. Także już wiecie, gdzie mieszkam. <laughs> Nie, ale y, musimy ją wyciągnąć, bo ona będzie jechała, będzie transportowana, ona jest tam wkopana ogólnie. Ją wkopali tam ci źli w ogóle. No i ona jest... Y, tam mam iść. I ona będzie transportowana ogólnie um, taką ciężarówką, jakimś tam konwojem. No i będziemy musieli zapobiec dostarczeniu jej, że tak powiem, do więzienia. Na koniec włączę wam cutscenkę, która następuje po dokończeniu misji. Ojej. Oj, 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 oj. Są ci tacy bardzo dobrzy panowie, oni są tacy pro, jak ja, ała. No właśnie. I przed nimi jest strasznie ciężko uciec. Bo oni, kurczę... Oni są nieźli, też mają takie parkurowe skille jak Faith. I z tego powodu łatwo nas łapią. Także mam nadzieję, że tym razem się nie uda im się, ale nie dziwcie się, jak zaraz padnę, bo oni strasznie mocno naparzają i w sumie można dwa hity nawet paść, także wiecie... A, gdzieś skoczyłem. <laughs> Na intuicję. Nie, zaraz zobaczę, trzeba wyjść. Ej, co to jest za checkpoint? Ludzie! Co to jest w ogóle? Ale fail, proszę was. Gdzie jest ten drugi teraz? No właśnie, szybciej bym dorwał. Co za gościara, ty. Życie ryzykuje, a się wleczę. Kurczę, skopałem odbicie. Okej. Okay. A, słyszę ich za sobą, super. Trzeba szybko, szybko reagować, <laughs> muszę zmieniać trasę. What the fuck teraz? Gdzie mam iść do cholerki, no?
Lol. Też teraz się nie wróciłem, no właśnie. Tam chyba nie przeskoczę, nie? Hello. Niby jak. Ej, <laughs> ja się zgubiłem, Mirror's Edge, nie, proszę was. Co to jest? No co to? Ej, tutaj trzeba skoczyć. Dobra, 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 już widzę. Nie wiem, co ona zrobiła. Sami widzieliście, że to było coś bardzo dziwnego. Zgubi ich ta. E, natomiast już wiem przynajmniej gdzie iść. Także spoko. No dzięki debilu tej, lol. Bo muszę tak robić, bo inaczej to nie dopadną szybko. Czyli na to niebieskie, tak? I tam muszę zeskoczyć, okej. Nie, jeszcze tutaj muszę skoczyć. No! God damn it. Dobra, czyli jeszcze trzeba tam wyżej wejść. Chciałem to tak ładnie zrobić. Takie wiecie, taki wall jump. Ładny i, i pięknie mi się to udało. Prawie. No, dzięki ziomu. Dwóch, nie? No pewnie tej. To widzicie, to jest dosyć ciężkie i oni mnie zaraz padną, będzie fajnie. Teraz nagle było ich więcej, nie? Trolle jedne. Ej, to jest dobre, jak ja wiszę, to niech oni mogą mnie zrzucić. Albo coś. Tak to przynajmniej wyglądało. Że się uwolniłem chwilowo. Chciałem tutaj wbieg od razu na górę. No dobra. Jakieś wejście, lol, tutaj można iść. <laughs> Ej, what the fuck? Przyszedłem przez... Przeniknąłem przez płot? Czy niekoniecznie? Tak się wydawało. Tak się mi wydawało. Nie wiem. To ja bym przeniknął jednak. No i co? Brawo tej. Co za dziewczę. Co no? A. <laughs> Sorry, że tak się kręcę, ale zaraz ich normalnie im zaraz ucieknę w ten sposób. Jeszcze chwila. Zaraz im po prostu zwieje, a nie wiem, czy oni za mną skoczą. Ała. Za frajer. Już przed mnie jaki dupek. No, także teraz już chyba nara. No, tu trzeba było iść od razu, dobra, spoko.
E, ale ciołki. Lol, oni tutaj nie idą, ale kolesie. No ładnie z nimi. Aj, chyba idą. No dobra, trochę, trochę pofejlowałem. E, a naprawdę oni nie są, to nie jest tak, że ja tutaj strasznie teraz failuję, tylko wiecie, oni są dosyć, dosyć dobrzy. No i, i ciężko jest ich uniknąć. Nie dość, że oni sobie radzą mm, w takiej w miejskiej dżungli, o, że tak powiem, to jeszcze kurczę nie, nieźle leją, także kombosy mają ostre. Mm, a czemu rozdzielczość taką dziwną? No właśnie, musiałem na myszce D P I zmienić, bo jakoś tak wolno mi się przesuwała myszka. To wszystko przez to, mówię wam. Miałem za wolną myszkę. A i tam jest jakiś koleś. Nie słuchałem, a to chyba mój. To co jest? A mój jakiś, ale nie słyszałem, co oni gadali. Aż tak to jest, jak się... Ej, zaraz znowu tam biegną, lol. Jak się gra, to się nie czyta później tego wszystkiego. Ruchy, ruchy, ruchy. Tutaj co? Oni stąd, powinni, oni stąd wybiegli, tak? No i to był głupi błąd, dobra. To nie było zbyt mądre. No dobra, już teraz padnę, nie? E, no, także tam muszę, chyba muszę od razu biec, bo tak to nie ma sensu. Po prostu mnie dopadną, nie? Jak tak zrobię. Także muszę po prostu zasuwać. A, a, a. Fuck. A. A, dobra. Udało się. To zaraz, zaraz. Okej. Tamten też da się gdzieś iść, kojarzę. A w sumie to musimy iść. Coś było, że to się da też na dwie, na dwie drogi. Tutaj są, ale to chyba jest jak się biegnie w tym trybie na czas. A, i zawiodę was, że nie będę mógł nagrać trybu na tego czasowego całego, ponieważ... Um, dobra, dupa. O, samochód jakiś. Y, ponieważ nie mogę się w ogóle połączyć z usługą E A Online. I nie, nie, nie ma chyba rozwiązania nawet. Mam wrażenie, że to jest po prostu wyłączone dla tej gry i, i no i tak wyszło. A chciałem właśnie tutaj jeszcze przedłużyć tą serię o takie czasowe mapki. Ja pierdykam.
<clears throat> No, także niestety nie. Yy, co tutaj jeszcze? Może, może seria byłaby ciekawsza, chociaż nie wiem, czy byście mnie wtedy nie zjechali za takie coś, ale yy, widziałem wiel wielokrotnie na YouTube yy, takie triki. Wiara strasznie oszukiwała. No, e. <laughs> Dobra, no comment. Um, mianowicie, oni jakieś tam odbicia robią w powietrzu, że ona spada, jeszcze tak kopią jakoś, um, taki wykop, taki ten, taki wykop w górę jakby. I w ten sposób jakoś się odbijają od ścian i w ogóle jakoś zapieprzają. Oni na przykład robią cały czas bunny hopa, czyli e, to też w C S ie znane. Skaczą i cały czas klękają jakby w powietrzu, tak kucają, znaczy. Tak skaczą po prostu, no bunny hop, czyli jak króliczek po prostu skaczą. E, I w ten sposób uzyskują cały czas maksymalną prędkość biegu i mogą skoczyć znacznie dalej. A, to jest to atrium, a, nie lubię tego. Średnio, średnio to szczerze mówiąc lubię. Właśnie to. E, to zawsze nie wiem gdzie iść. Także zobaczymy. Ale może, może mi się coś skojarzy, jak poprzednio grałem. Tu już coś widzę. Już tu wejdę. Mogę wejść. O, nice. Tylko co teraz stąd? Także takie różne triki i takie rzeczy to jest dla mnie oszustwo. Ja takie rzeczy na pewno nie będę nigdy robił. No i dupa właśnie, tu już dalej nie wiem co. Um, dobra, tutaj. Fuck. Nie wiem, trzeba z innej strony w ogóle właśnie. O, to jakaś torba była. No ona jest... W ogóle to <laughs> ja wiem, ja już nawet kojarzę, jak tę torbę znalazłem. On takie właśnie skojarzenia, takie przebłyski jakby. Um, tu była torba. Ja spadałem, bo się prawie... No i zabiłem się chyba. No nie wiem, czy zabiłem, nie kojarzę tego, ale raczej skoro teraz patrzę, to musiałem się zabić. Ale spadałem i <laughs> patrzyłem w tamtą stronę i mignęła mi torba przed oczami i tam poszedłem, także stąd mam pewnie trzy torby. Także w porządku. O, właśnie tutaj trzeba było wejść. Teraz tutaj. To jest ciekawe. Lubię to w grach, znaczy... Wiem, że ja tutaj teraz będę gadał takie coś, co jest mniejsza o to, bo to jest gra, ale to jest właśnie głupkowate w grach, już czytałem kiedyś jakiś artykuł chyba w C D Action czy gdzieś, e, właśnie o tym. Nawet jest taka książka, Wybuchające beczki, jakby ktoś chciał przeczytać. E, tam autor e, właśnie omawia takie, takie głupkowate rzeczy, że tak powiem, w grach. Czyli na przykład to, że e, leżą gdzieś tam apteczki, albo <laughs> leży amunicja, albo z wroga wypada amunicja, coś takiego, czy tam apteczki na przykład, to już to jest tym głupsze. Um, I on właśnie pokazuje takie absurdy. Czekajcie, tutaj. Yy, o, nice. No, i on pokazuje takie różne absurdy. O, tam jest winda chyba jechała. Ja też wielokrotnie takie rzeczy zauważam. No ale to jest gra, no i, no i bez tego by nie miało sensu chyba. Czekajcie, bo tam trzeba iść, nie? Czy nie? Yy, tutaj, tutaj, tutaj da się jakoś odbić.
O, ależ fail. Po co kombinuję, mogę tam wejść. Dobra. A, w sumie to jest checkpoint, okej. No. Mm, i na przykład takie rzeczy jak, nie wiem, jeśli ktoś grał w Tomb Raider, to wie, o co mi chodzi. Mianowicie na przykład mamy tam jakieś mechanizmy, nie wiem, jakichś Inków, czy tam Majów, kogoś takiego, w jakichś tam świątyniach y, starych. No kurde, weź, co to jest? Sama zeszła. No, y, takie różne mechanizmy. <laughs> I one na przykład tam stoją, powiedzmy, nie wiem, tysiące lat. I ona sobie, nie wiem, przekręca jakąś tam dźwignię czy coś. I te mechanizmy nagle zaczynają po prostu normalnie działać, jakby były, nie wiem, najlepiej naoliwione i takie rzeczy. To też jeden właśnie takich absurdów, które pokazał, które były tam wymienione. Jest dużo takich rzeczy. Ja teraz nie będę tutaj się na tym rozwodził, bo to nie jest nie, nie, nie taki temat u mnie. E, to co mam zrobić? A, nie. O co chodzi? What the fuck, what the fuck? A, tutaj mam wejść? Ciekawe jak. No, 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 tam trzeba się wybić i z tej strony. To chyba nie. Nie chcę teraz skopać, bo to tylko więcej czasu będzie trwało, ale chyba tak. O nie, dobra, fajnie. No, może tak nawet tą dobę widziałem. No nieważne. Jump, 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 no fuck! To naprawdę jest irytujące. Ja się nie chcę, nie chce mi się odbić i robić coś takiego. Przecież nic nie zjadłem teraz. Ale fajne są natomiast w grach na przykład easter eggi. Ja sam y, bardzo się cieszę, kiedy sam, samemu uda mi się je odkryć. To jest nawet fajne. Mm, a może z tej strony? Nie, no tutaj trzeba wejść. Albo... Albo stąd. <laughs> Zrobimy tak. No złap się tego, co ty robisz? O, właśnie taki, taki wykop. Yy, na przykład easter eggi, czyli to, to są po prostu jajka wielkanocne, ale... <laughs> A propos Wielkanocy. Ale to jest coś takiego. Taki żarcik twórców, jakby ktoś nie wiedział. No oni często takie rzeczy umieszczają. No wreszcie. No, czyli tak trzeba zrobić. Teraz tutaj na pewno do góry, czy coś tu trzeba głupszego? A tam. Dobra, spoko. No. I takie żarty, tam nawet się nie da wejść na drugą stronę. Nie, tam niby coś jest, ale jak tam przejść, to nie wiem. Yy, no i... No nie wiem, jeszcze wyżej. No spoko tej dzięki. To już tam byłem, co gdzie teraz. Mm, takie różne żarty często są w grach, ale to mało kto zauważa, bo to jest naprawdę... Chyba tędy. Coś takiego, nie kojarzę takiego przejścia właśnie. Yy, na przykład ja kiedyś odkryłem w Wormsach, Wormsach czwórce totalna rozwałka. Odkryłem właśnie taki, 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 takiego easter egga.
Kurczę, coś się zgubiłem, gdzie mam iść? O, takiego easter egga. A tutaj, spoko. Ukryte. Mm, I tam to było coś takiego, że strzelało się w jakiś samochód na jednej z mapek i w tym momencie tam się... On tam wybuchał, czy coś w tym stylu. I tam jakiś easter egg z tego był. Ja już teraz nie kojarzę dokładnie szczegółów, dlatego tak troszkę mówię e, niedokładnie pewnie. E, może ktoś to zna lepiej, ale... Ale taki motyw tam był. Jezus. <laughs> Dobra, e, co kolejny klawisz. E, tak, i na przykład jeszcze tutaj też jest easter egg, na tym w Mirror's Edge chyba tylko i... Znaczy nie jest jeden, bo to jest, to jest taki duży easter egg. E, ale jest też więcej easter eggów, na przykład prawie przy każdej torbie mamy różne jakieś zapiski ciekawe. Albo na jednym z tych leveli widzieliście, jak byliśmy, kurczę, jak byliśmy u tego dozorcy, jak było zamknięte to przejście do tego metra całego chyba. No weź na to wskocz, co ty robisz? Do tego metra całego było takie wejście. Wejdziemy tam inaczej. Um, I tam na, było na przykład nakarm Scruffy'ego, coś tam, coś tam. To są też takie, takie jakby żarciki troszkę twórców. Yy, tego nie wiadomo, czy to nazwać już easter eggiem, czy jeszcze nie. Easter eggi są raczej takie, takie większe. Mm. Dobra, znowu gadam zamiast grać, Boże. Yy, <clears throat> także są też... Tutaj też właśnie dużo, na, zawsze przy torbach, tutaj są różne takie zapiski też przy torbach, oprócz tego Scruffy'ego całego, ja pierdzielę. Ej, ale to się nie będę zabić, to było nisko. No, także możecie to szukać, to w wielu, mi się wydaje, grach jest, tylko nie wszystkie są tak popularne, na przykład, żeby ktoś to odkrył, albo tak dalej. A to zazwyczaj się odkrywa chyba przy, przez przypadek, a nie tam jakoś celowo. O, na, natomiast tutaj właśnie na, na tym levelu, no rozumiem tak. Na tym, na tym tutaj poziomie właśnie mi roz... Ej, czemu ona nie chce przeskoczyć? Co jest? No tak po prostu skoczyć. Co ty robisz? Ona ma jakiś dzisiaj błąd tu jest. Normalnie się zatrzymuje na krawędzi i nie da się zejść tak po prostu. Co za żal. Yy, no. I tutaj będzie właśnie taki dosyć duży easter egg, ale niestety nie uda mi się chyba tego zrobić, bo nawet nie kojarzę, jak się go robi. Znam mniej więcej... Mm, znam szczegóły tego. Ja pierdykam, co za gościara, nie? Spadnie. No myślałem. Mm, ale niestety wam nie przedstawię raczej tego. Nie uda mi się tego po prostu zrobić. Tak myślę. Bo tam nie ma dużo czasu. W tym momencie właśnie, kiedy trzeba to trzeba zrobić pewną, pewną, pewną akcję. Tam nie ma dużo czasu na to i trzeba po prostu dokładnie wiedzieć, co zrobić. Dobra, to zaraz będę właśnie w tym miejscu, gdzie trzeba zrobić tego easter egga, bo tu będzie chyba działo na dole. No ale niestety ja wam go nie pokażę. Mogę dać link, oddam link może w opisie do tego, jak, jak gdzieś znajdę. Jest mnóstwo tego na pewno na YouTubie. No ale mogę teraz sprawdzić, jak to się robi, ale nie gwarantuję, że mi to wyjdzie.
Um, no i w sumie po co sprawdzać, to ma być let's play, a nie jakieś sprawdzanie, kurczę, easter eggów jak robić. Więc, więc nie będę tego teraz sprawdzał, ale, ale jest takie coś i jak coś chce, to niech sobie poszuka, nie wiem, Mirror's Edge, easter egg. Tam jest torba. Jakby ktoś chciał, o właśnie, tam może jakiś zapisek jest. To chyba jest data czegoś. Tu była torba, ale tu nie, chyba nie ma zapisku. Coś, coś było. No nie wiem. Um, tak czy jak, zaraz będę właśnie używał snajperki, żeby powstrzymać ten konwój tej siostry, tej Kate, siostry Faith. I trzeba strzelić w odpowiednie gdzieś tam miejsce, na jakieś, gdzieś tam na, na jakiś mur chyba. I później dopiero na samochód. Nie wiem jak to jest. Coś jest, że, że taki szczur wielki wybiega, także jeśli, jeśli zobaczycie gdzieś takiego szczura w jakimś tam takim właśnie filmiku, nie wiem, to będzie wiedzieć, że, że to jest ten easter egg. <clears throat> Właśnie, bo to jest taki żarcik i tam jakiś szczur po prostu wybiega.
Widzisz karabin? Weź go i namierz konwój. Musisz go jakoś spowolnić. Celuj w silnik.
Podłączę się do Kriega.
Podłączę cię do kanału radiowego, którego używa C T S.
No ja tam. Yy, także tam gdzieś musimy strzelić, w środkowe chyba, czekajcie.
Konwój Connor! Jaki macie status? Odbiór! Na razie dobrze, droga jest wolna.
Mm, nie, skopałem. No, zepsułem. No, gdzieś tam trzeba strzelić tak czy siak i wybiegnie szczur. Właśnie myślałem, że w środkowe, ale widocznie nie. Aha, bo ja włączyłem... <laughs> Jezu, włączyłem spowolnienie, sorry. Dobra, spoko. Musimy strzelić w silnik tej ciężarówki. No, udało się. Nie zawsze mi się udawało właśnie pierwszy raz, nie wiem czemu. Nie, a, a, a. A, teraz będziemy uciekać na dół.
Musisz się tam dostać. Cholera.
Żeby dotrzeć do Kate.
Już wiedzą, gdzie jesteś.
Ale sprint. No i to doczytywania są bezczelne. Przycinają mi nagranie chwilowo. Gdzieś jakiś skrót, jakbym tego znalazł. <laughs> Ale nie taki aż. Ej! Kurczę. E, tu można przeskoczyć wcześniej. Okej. No, to są nawet schody, nawet tego nikt nie widziałem. Mm, przydałaby się później spluwa na koniec, ale na razie nie będę jej brał. No siema. Lol, ale to ściąłem wszystko. To pozdro. Ale gdzie jest wyjście w drugą stronę? <laughs> Ej, nie trafili mnie. Aj, goddammit! Ale jeszcze raz tak zrobię. To mi się uda. To się może udać. To jest jak najbardziej wykonalne. O fuck, no już nie jest. <laughs> Ej, to jest w sumie dobre, dobre. To, to mi się podoba, że, może, że mogą mieć tu trzybę pod nogami i jest fail kompletny. To było dobre.
O, ciebie nie chcemy tutaj, koleżko. Kidże mnie trafili w te, nie? Jezu, ile was to jest, porąbało was? <laughs> To mi się podoba. <laughs> Także wygraliśmy. <laughs> Mm. Dobra, także teraz... Um, zobaczcie, tutaj piłem, ale teraz wam włączę ten film. E, czyli jak dobiegamy do Kate i takie tam. No to to. Gdzie jest już ostatnia, ostatnia cutscenka. No, tutaj nagle ten leży tam do góry nogami, tylko jeden samochód, nikogo tu nie ma w ogóle, ludu nie ma. Te cutscenki właśnie nie podobają mi się strasznie, to jest takie badziewne. Takie na, na siłę.
Kate!
No, tu nie ma w ogóle tych y, policjantów, już powinni tutaj ją pilnować, nie wiem.
Wierzyć, że tak się dla mnie poświęcasz.
Nie wiem czemu Faith to jest F, nie?
Ja ci byłam winna.
Okay. Katie Faith się bardziej rymuje niż Katie F jakieś.
To Meg, przyjaciel, wyprowadzi cię stąd. Ja wezmę na siebie niebieskich, potem się odszukamy, okej?
Weźmy sobie niebieskich, a w ogóle ich tutaj nie ma, więc nie wiem. Teraz dopiero jadą niby, ale... No wszystko takie jakieś kiepskie te cutscenki są. Ona niby wszystkich je zgubi, powinniśmy na przykład teraz uciekać przed nimi ulicami, to by był fajny motyw. No, to jeszcze niestety Merka dopadli. Niestety, no, zginie tutaj. Czymś sobie umiera, więc niestety to jest smutny moment.
O Boże! Meg!
Nie mogłem ich powstrzymać. Zabrali Kate. Ale część z nich dorwałem.
Dokąd poszli?
Hmm. Mówili coś o wieży.
The Shard. I tam właśnie się będziemy musieli udać.
Cholera, Meg. Wezwę kogoś. Lekarza.
Wezwij mi kogoś.
Nic z tego, Faj.
Przepraszam, Meg. Przepraszam.
Nie, nie przepraszaj. Nie daj tym zasrańcom wygrać.
Nie pozwolę. Obiecuję.
Dzięki, mała.
I teraz właśnie wieża. Ach, wścieklizna. No, <laughs> także to jest The Shard. Czyli wieża, nie wiem, co to jest Shard, tak szczerze mówiąc. Nie, nie zastanawiałem się nad tym nigdy. Sprawdzę to <laughs> zaraz do następnego odcinka.
Yy, ale to chyba nie jest wieża. Tak czy jak, no wieża to wieża, więc w sumie co za różnica. Ale podoba mi się ten budynek, jest po prostu epicki. Yy, także patrzcie, rozegraj rozdział, la, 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 wieża. Epickie, po prostu epickie. Podobają mi się zwłaszcza tamte takie, jak widzicie, jest duża taka bryła, to najwyższa. Na górze tam jest lądowisko dla helikoptera, tam się jeszcze akcja rozegra. To już widzieliście nawet u mnie na kanale, na jakimś gameplayu. Um, natomiast te trzy takie dolne, widzicie teraz, o dobrze widać właśnie, takie trzy dolne części, bardzo fajnie to wygląda. Nie wiem, czy taki budynek miałby rację bytu, yy, współcze-, że tak powiem, w rzeczywistości. Czy to nie jest zbyt dziwna <laughs> konstrukcja i by się utrzymała. Natomiast yy, w ogóle cały klimat Mirror's Edge'a, cała ta mapa, szkoda, że po prostu nie można po niej chodzić, że to nie jest powiedzmy taki G T A, em, taki Batman, Arkham e, City, czy coś, coś w tym stylu, yy, że po prostu możemy sobie tam naparzyć po tym mieście jak chcemy i w ogóle. To było naprawdę epickie moim zdaniem. Niestety momencie się zaraz chyba cofnie do pierwszego momentu, no nie jest takie w kółko. Ale po prostu jest tak, mapa tutaj, jak widzicie, jest tak epicka, że no naprawdę to jest, to aż się korci, żeby to był po prostu, yy, jak to się mówi, yy, sandbox. Po prostu otwarty świat, misje w-, rozsiane po mapie. Ja mam nadzieję, że w Mirror's Edge dwa coś takiego właśnie będzie. Coś takiego było epickie, że mamy mapę, na której jest, rozsiane są po prostu questy, jakieś tam kontakty nasze, w których musimy robić zadania, jakieś tam te, te torby i tak dalej. Coś takiego na całej mapie rozsiani. Powiedzmy całe takie duże miasto, jak tutaj nawet może większe by mogło być fajne. Um, no i tutaj te główne budowle, te wszystkie budynki to by były, nie wiem, można by na przykład skok spadochronowy zrobić, no nie wiem, coś w tym stylu, coś jak w San Andreas były skoki spadochronowe, no teraz tutaj podaję przykłady też z innych gier, ale coś takiego, bo naprawdę było moim zdaniem strasznie epickie i, i to by mnie tak jarało. Po prostu tą grę bym miał chyba preorder kompletny, to znaczy tak będzie to moim zdaniem mój preorder, kiedy tylko ta gra będzie zapowiedziana, ale Mirror's Edge dwa oczywiście, ale, ale myślę, że coś takiego było tak epickie, no nie wiem, i jeszcze na tym silniku Battlefield trzy, no po prostu miodzio, miodzio. Ale no nie <laughs> rozwodźmy się teraz nad tym, bo tego jeszcze nie ma. Yy, natomiast yy, będzie to w kolejnym odcinku. Także yy, komentujcie, subskrybujcie, możecie dać łapkę w górę, jeśli wam podobało. Yy, no, trzymajcie się, no i cześć.